Cześć! Witajcie po raz kolejny w moich czterech kątach. Moi kochani, wiosna już za naszymi oknami. Nadchodzą święta, wiosna pełną parą, więc wiosenne porządki. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jak świetny sposób wybielić firanki. I powiem tak, pokażę Wam dokładnie 6 domowych sposobów. Bez chemii, bardzo oszczędne i wtedy firanki są takie śnieżno-białe. Kobiety lubią śnieżno-białą biel, a z tego co wiem, mężczyźni również. Ale jak mamy czyste okna i są śnieżno-białe firanki, lepiej patrzy nam się na świat. Mam nadzieję, że jak zawsze jesteście gotowi ze mną do działania. Zaczynamy! Moi kochani, do pierwszego sposobu wybielania firanek używamy soli kuchennej. Na 10 litrów bardzo ciepłej wody używamy 4 łyżki, 4 stołowe, czubate soli kuchennej. Wtedy doprowadzamy tą sól kuchenną do całkowitego rozpuszczenia. Namaczamy nasze firanki i taką firankę odstawiamy minimum na 3 godziny. Ja zostawiam na całą noc i następnego dnia te firanki piorę normalnie w pralce. I to jest pierwszy sposób na wybielenie firanek. Drugi sposób na wybielanie firanek zawiera ocet. I tak naprawdę na 10 litrów ciepłej wody, gdzieś tam mój dziadek zawsze używał pół szklanki octu, ja nie ukrywam, daję całą szklankę. I tak samo namaczamy taką firankę i ona ma być w tym roztworze minimum 3 godziny. Ja również zostawiam od czasu do czasu na całą noc i to jest mój drugi sposób. Moi kochani, do trzeciego sposobu potrzebujemy proszek do pieczenia. Na 10 litrów bardzo ciepłej wody potrzebujemy 60 gram proszku do pieczenia. Postarajmy się, aby ten proszek w miarę dobrze nam się rozpuścił. Zamaczamy jak zwykle nasze firanki i te firanki w tym roztworze powinny być minimum 5 godzin, moi kochani. Ja od czasu do czasu też również zostawiam na noc, ale proszek do pieczenia nie działa aż tak bardzo mocno jak ocet i sól, więc tutaj ta granica jest minimum 5 godzin, a nie 3. I to jest trzeci sposób.
Aspiryna. Czwarty sposób. Nie każdy wie, że to nie jest tylko lek przeciwbólowy. Świetnie sprawdza się, jeśli chodzi o porządki domowe i nie tylko, ale takie moje tajemnice prowadzenia domu zobaczycie w kolejnych odcinkach. Natomiast jeżeli chodzi o wybielanie firanek, na 10 litrów bardzo ciepłej wody rozpuszczamy 5 tabletek. Zwracając uwagę na to, aby te tabletki były bardzo dobrze rozpuszczone. Następnie zamaczamy sobie takie firanki i trzymamy je w tym roztworze minimum 5 godzin. Ja trzymam całą noc. Następnie na kolejny dzień te firanki normalnie sobie pierzemy i to jest mój czwarty sposób na wybielanie firanek. Najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o sposób z aspiryną. Jeżeli jesteście osobami, które palą papierosy lub przyjmujecie takich gości, którzy palą papierosy, aspiryna świetnie niweluje kolor żółty, który osadza się za pomocą dymu tytoniowego na firankach i to jest najlepszy sposób. I powiem szczerze, ocet i sól kuchenna sobie z tym nie poradzą, a aspiryna tak. Skorupki jajek. Wiem, trochę dziwne w dzisiejszych czasach, ale moi kochani, naprawdę działają. To jest metoda mojego dziadka. Pamiętam jak dziś, za każdym razem, kiedy dziadek robił świetną jajecznicę lub piekł ciasto, zawsze te skorupki zostawiał, następnie przemywał je w zimnej wodzie ze studni i odstawiał do wyschnięcia albo na ręcznik bawełniany, taki kuchenny, albo po prostu zostawiał w sicie, czyli w durszlaku. I w momencie, kiedy te skorupki jajek już były suche, on wykorzystywał te skorupki do wielu rzeczy. Jedną rzeczą właśnie było wybielanie firanek. Pamiętam, że mój dziadek miał taki lniany woreczek ze sznureczkiem, do którego pakował te skorupki jajek. No wtedy mieliśmy akurat, jak ja byłam mała, była pralka Frania, niezapomniane czasy. Prało się pranie i gdzieś mój dziadek zawsze mnie wołał, żebym wyrzymała to pranie z wody. Pamiętam, że stawałam na ryczce, czyli takim małym stołeczku drewnianym i kręciłam sobie tą korbką. On wkładał to pranie i potem gdzieś było wyrzymane świetnie z wody.
Oboje wiesiliśmy to pranie na sznurkach na dworze i pamiętam, to naprawdę były wspaniałe czasy mojego dzieciństwa i mam nadzieję, że Wy też mieliście takie dzieciństwo jak ja. Mój dziadek dla mnie był świetnym nauczycielem, a ta metoda naprawdę działa. Co wystarczy zrobić? Robicie sobie albo sami w domu, albo gdzieś o bardzo małych kosztach. Idziecie do krawcowej i prosicie ją o woreczek lniany lub bawełniany z takim sznureczkiem. Też lniany lub bawełniany, żeby był ten sznureczek, on nie może być sztuczny. I za każdym razem, kiedy pierzecie firanki w pralce, wrzucacie te skorupki. Następnie normalnie wyjmujecie ten woreczek, skorupki już są do wyrzucenia, a wasze firanki są śnieżno-białe. I to jest kolejny sposób. Soda oczyszczona. To jest ostatni sposób na świetne wybielanie naszych firanek. I nie ukrywam, oprócz skorupek od jajek, mój ulubiony. Czyli mamy michę, wannę, prysznic, cokolwiek chcecie. 10 litrów bardzo ciepłej wody i do tego potrzebujemy 500 gram sody oczyszczonej, czyli pół kilo. I co? Pakujemy sodę do wody. Soda oczyszczona już jest w wodzie i teraz mieszamy ręką, aby ją idealnie rozpuścić. Soda oczyszczona już jest rozpuszczona i pakujemy naszą firankę. I moi kochani, taka firanka minimum na 3 godziny jest odstawiona. Ja ją odstawiam na całą noc. Jutro ją będę prać i będzie śnieżno-biała. Trochę jestem mokra, ale to nieistotne. Czy można te sposoby łączyć? Nie. I teraz Wam powiem dlaczego. Dlatego, że jak będziecie łączyć te sposoby, może być taka dziwna sytuacja, że jak połączycie sobie Proszek do pieczenia z octem i nagle zapakujecie firanki, to się okaże, że to wszystko niedokładnie się rozpuściło, a na firankach powstawają takie pacie z proszku do pieczenia, jak gdybyście przykleili modelinę. Więc moi kochani, te 6 sposobów stosujemy tylko i wyłącznie oddzielnie. Ja nie ukrywam, moje firanki już są zapakowane w wodzie z roztworem wody i sody oczyszczonej. One się moczą całą noc, jutro je będę prać. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał, że moje wskazówki będą dla Was przydatne. Powiem tak, to są akurat metody naturalne i ich przewagą jest to, że jeżeli te firanki zamoczycie na nie wiadomo ile godzin, one zawsze będą w całości, nie będą zniszczone, nie będą miały dziur, dlatego że niektóre specyfiki chemiczne wypalają dziury we firankach, nieważne z jakiego tworzywa są stworzone te firanki, a my też nie musimy wydawać dodatkowych pieniędzy na to, aby te firanki zawozić do pralni. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Zapraszam Was również na swojego Twittera i do zobaczenia już wkrótce. Pa!